Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z książkami, które bardzo chciałabym przeczytać w lipcu. Tych książek no troszeczkę jest, dlatego bo niektóre tytuły przechodzą z czerwca na lipiec, bo nie zdążyłam ich przeczytać, więc one po prostu będą wpisywać się w lipcowy TBR. Mam tutaj ze sobą 4 książki, które aktualnie czytam. Jest to wciąż nieustająco Hurt Comfort. Powiem Wam, że na razie tą książkę męczę. Nie wiem dlaczego, ale główny bohater Artur bardzo, bardzo mnie irytuje i jestem ciekawa, czy jego zachowanie z czasem się zmieni, ale na ten moment jestem na stronie 131 i męczę się, tak szczerze mówiąc. Nie chcę robić DNF-u. Chciałabym przebrnąć jakby do końca i dowiedzieć się, jak potoczą się losy tych bohaterów. Kolejna książka, którą czytam, to Szósta klepka, czyli pierwszy tom Jeżycjady od Małgorzaty Musierowicz. Jestem na stronie 25. Dopiero w ogóle wchodzę w świat tych bohaterów i tak naprawdę nie wiem, czy polubiłam się z bohaterami, czy nie, dlatego, no bo to jest dosłownie początek. Natomiast dostałam dużo wiadomości na Instagramie i też pod filmami tutaj moimi, że Jeżycjada tak naprawdę rozkręca się dopiero od trzeciego tomu. Nie chcę tej książki jakby odrzucać i na pewno będę czytać dalej. Kolejną książką, którą czytam, jest Noah ucieka. Czytam. W sumie mam tylko zakładkę, jestem na piątej stronie, to dopiero sam początek, to jest literatura dziecięca. Jest to książka autora Chłopca w pasiastej piżamie. Ja Chłopca w pasiastej piżamie nie czytałam, ale oglądałam film, pamiętam chyba w gimnazjum i mi się podobał, nie wiem, jakbym teraz ten film odebrała. Natomiast tutaj mamy ośmioletniego Noah, który uważa, że o wiele łatwiej poradzi sobie z problemami, kiedy nie będzie musiał o nich myśleć. Dlatego ucieka daleko, drogą, która wiedzie do lasu, a tam trafia do osobliwego sklepu, pełnego wyjątkowych zabawek i cudownej magii. No, zobaczymy. I męczę wciąż nieustająco Krucyfiks Cartera. Jestem na stronie 117 i ja widzę tutaj, jaką pracę zrobił Carter w przeciwieństwie do pierwszego tomu, bo ja zaczęłam w ogóle swoją przygodę z Davidem Hunterem, w sensie z tą serią, z tym policjantem od tomu 9. Nie chciałam ogólnie zaczynać tej serii od 9 tomu, to było niezamierzone, dlatego, bo tamten tom wtedy przyszedł mi od wydawnictwa i zgodziłam się, żeby przeczytać to i zrecenzować na Instagramie, wtedy kanału nie miałam. No i podobno, znaczy ja tak uważam, że nie trzeba czytać tych tomów po kolei, bo każdy kolejny tom to zupełnie inna sprawa kryminalna, ale ciągną się losy naszego głównego bohatera. Tak jak 9 i 10 tom bardzo mi się podobały, tak ten pierwszy nie do końca mi pasuje, momentami mnie nudzi, więc no Chcę dokończyć i sięgnąć po kolejne tomy. Po prostu chyba muszę sobie wyrzucić z głowy, że czytałem już 9 i 10 tom i tam to było rewelacja, a to tak średnio, więc będę na pewno kontynuować. Kolejną książką, którą będę czytać w lipcu, jest reportaż Kubańczycy, zwykli ludzie w niemożliwym kraju. Ogólnie ta książka jest naprawdę wydana przepięknie, przepięknie. Ten kolor i ta okładka taka miła w dotyku sprawiają, że chcę się po tą książkę sięgnąć. Tutaj z tyłu książki mamy dwa pytania. Jaka naprawdę jest Kuba i kim są jej mieszkańcy? Reporter, czyli autor tej książki, próbuje odpowiedzieć na te pytania, przyglądając się zwykłym ludziom, którym przyszło doświadczać gorzkich realiów epoki Castro i pełnych niepewności czasów po śmierci El Comandante, a wszystko to na jednej z najpiękniejszych wysp Karaibów. Ja jeszcze nie czytałam żadnego reportażu o Kubie, więc tym bardziej się cieszę, że tą książkę u siebie mam, dlatego, bo wiem, w sensie tak wskazuje na to opis, że będziemy mieć tutaj mieszkańców, czyli takich zwykłych ludzi, którzy będą opowiadać swoje historie. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Kolejną książką, którą bym chciała czytać w lipcu, jest to książka na pewno bardzo trudna pod tytułem Nazywam się, moja historia. I tutaj na kartach tej książki mamy właśnie wyznanie kobiety, która przez ponad 3 lata walczyła w sądzie nie tylko ze swoim gwałcicielem, ale także z systemem chroniącym sprawcę, a nie ofiarę. Jestem bardzo ciekawa tej książki, ale jednocześnie boję się po nią sięgnąć, bo wiem, że ona może mnie po prostu emocjonalnie zniszczyć. Chociaż ja lubię sięgać po takie trudne tematy, lubię takie książki czytać, które są trudne i mam czasami wrażenie, że sama lubię jakby znęcać się nad sobą, jeśli chodzi o czytanie takich tytułów, ale jestem niesamowicie jej ciekawa i mam nadzieję, że w lipcu uda mi się ją przeczytać. I kolejną książką, którą będę czytała w lipcu, jest książka Miłość i inne nieszczęścia. Ja tą książkę kupiłam w krakowskim Dedalusie, kiedy byłam właśnie w Krakowie spotkać się z Weroniką. Zrobiłyśmy wtedy takie świetne <laughs> zakupy książkowe, przywiozłam wtedy do Rzeszowa 9 książek i nawet we vlogu z Krakowa jest book haul właśnie z tego Dedalusa, tutaj na górze macie odnośnik do tego filmu. Natomiast ta książka mnie mocno intryguje, w ogóle okładka niesamowita i jest napisana w bardzo fajnej formie, w sensie takiej przejrzystej. Mamy tutaj ojca, który poluje na muchy harpunem, matkę, która codziennie zmienia imię i syna, który za karę musi oglądać telewizję oraz żuraw w charakterze domowego zwierzątka. Życie tej lekko ekscentrycznej, nadzwyczaj szczęśliwej rodziny odmierzają takty jazzowych szlagierów i kolejne lampki szampana sączonego w tańcu przez rodziców bezgranicznie w sobie zakochanych, do czasu, kiedy szczęście okaże się tylko pianą złudzeń. Jeśli chodzi o ekscentryczną rodzinę, to przed oczami od razu staje mi tango Mrożka.
O którym nawet mówiłam podczas mojej matury ustnej w 2016 roku z języka polskiego. To taka moja dygresja. W lipcu w ramach współpracy z wydawnictwem Media Rodzina będę recenzowała również dwa tomy thrillera psychologicznego dla młodzieży. Tutaj pokażę okładki. Jest to pierwszy tom S.T.A.G.S i drugi tom D.O.G.S. Thriller, który rozgrywa się w takiej elitarnej szkole, w skrócie właśnie S.T.A.G.S. I do tej szkoły trafia dziewczyna, która dostała się do tej ekskluzywnej szkoły tylko i wyłącznie ze względu na stypendium, które otrzymała. I ta dziewczyna wchodzi do tej szkoły z pełnią obaw, czy aby na pewno uda jej się zintegrować się z kolegami bardzo zamożnymi. Brzmi ciekawie, nigdy jeszcze takiego thrillera dla młodzieży nie czytałam, więc myślę, że będzie to coś dobrego, w sensie taką mam nadzieję. I czekam jeszcze na książkę pod tytułem Wszystkie nasze chwile. Ta książka przewinęła mi się tam gdzieś na Instagramie u innych twórców. Widziałam, że naprawdę ta książka zbiera pochlebne opinie i stwierdziłam, że okej, podejmę się współpracy przy tym tytule. Mamy tutaj podział na dwóch bohaterów, na kobietę Erikę oraz mężczyznę Tuckera. Jest to podobno czuła historia dwojga młodych ludzi, razem i każdego z osobna, porywająca i zapadająca w serce. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak właśnie będzie. I to tyle, jeśli chodzi o ten mój lipcowy TBR. Mam wielką nadzieję, że uda mi się te książki wszystkie przeczytać. Myślę, że z czytania większości z tych tytułów będę nagrywała vlogi. Bardzo lubię tę formę i we wtorek najbliższy albo w środę będzie na kanale kolejny reading vlog z czytania trzech tytułów, do którego Was już z całego serca zapraszam. Ogólnie nie wiem, kochani, czy Wy też tak ciężko sobie radzicie z tymi upałami, ale dla mnie to jest po prostu tragedia. Nie ma czym oddychać, chociaż dzisiaj i tak jest lepiej i dlatego nagrywam ten film w piątek, kiedy Wy to oglądacie, jest sobota. Dlatego, bo no dzisiaj jest trochę chłodniej, była burza, właśnie za oknem zaczyna grzmieć. Natomiast w środę i czwartek to była jakaś tragedia, nie mogłam po prostu złapać oddechu momentami. Było strasznie. Dla mnie takie upały są nie do przejścia, są nie do życia. Ja toleruję temperaturę tak do 25 stopni, reszta to dramat, umieram i nie mogę sobie znaleźć miejsca, tak jak mój kochany piesek, który chodzi po domu i szuka jakiegoś chłodnego miejsca. No ale ja nie będę Was zanudzać pogodą, myślę, że większość z Was również ciężko te upały znosi. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, jakie książki planujecie przeczytać w lipcu. Wszystkie komentarze będę czytać. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!